Hej, zatrzymaj się na chwilę, zanim przewiniesz, bo mam szybki tip dla par młodych. Szukając filmowca na wesele, warto zawsze zapytać fotografa albo swojego filmowca, kogo mogą polecić, kogo znają z doświadczenia. Dzięki temu macie pewność, że podczas wesela będą się świetnie dogadywać, nie będą wchodzić sobie w kadry i po prostu stworzą dobry zespół. No, chyba że lubicie dramatyczne efekty typu kto pierwszy w kadrze, wtedy ignorujcie mój tip. I serio, są też tacy, którzy robią wszystko razem, zdjęcia i wideo. Myślą, że to super kombo, ale zazwyczaj jeśli ktoś chce być od wszystkiego, nie jest naprawdę dobry ani w zdjęciach, ani w filmie. To trochę jakby próbować ugotować obiad i jednocześnie zbudować meble IKEA. Efekt raczej średni. Dlatego yy, moim zdaniem lepiej poszukać profesjonalnego fotografa i profesjonalnego filmowca, najlepiej takich, którzy już kilka razy pracowali razem. Wtedy efekt końcowy jest naprawdę lepszy, a wy możecie spokojnie cieszyć się weselem, zamiast patrzeć na chaos w kadrach.